Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak praktycznie wykorzystać Help Bag Max w różnych sytuacjach kryzysowych. To nie tylko zestaw przedmiotów, to system, który może znacząco zwiększyć Wasze bezpieczeństwo. Oświetlenie. Zacznijmy od oświetlenia. W Help Bag Max mamy kilka źródeł światła. Latarkę czołową w module Escape. Pozostawia wolne ręce. Radio z latarką w module Electronics. Działa na dynamo, więc nie potrzebuje baterii. Lampę alarmową w module Escape. Może służyć jako sygnalizator. Jeśli potrzebujesz rozpalić ognisko czy nawet świeczkę, użyj zapalniczkę plazmową z modułu Weather. Ma wysuwany, regulowany grot i działa nawet przy silnym wietrze. Posiada wskaźnik poziomu naładowania. Z boku obudowy ma również latarkę. Zasilanie. Jak poradzić sobie z brakiem prądu? Help Bag Max ma na to kilka rozwiązań. Radio z dynamem w module Electronics to Twój mini agregat prądotwórczy. Możesz nim ładować wszystkie urządzenia elektroniczne wyposażone w akumulator. Powerbank w module Electronics o pojemności 10 000 mAh. Utrzymywanie poziomu naładowania na poziomie około 80% znacznie przedłuży jego żywotność. Dzięki tym elementom możesz naładować telefon, posłuchać radia czy oświetlić otoczenie. Wszystkie urządzenia elektroniczne Help Bag posiadają port ładowania USB-C. Woda. Woda to podstawa przetrwania. W module Cook and Food znajdziemy butelkę wody źródlanej. Uzupełnij zapas według własnych potrzeb. Jeśli się wyczerpie, skorzystaj z dodatkowych pomocnych narzędzi. Filtr do wody Crystal Pro to jedyny na rynku filtr typu Alstrom, filtrujący również metale ciężkie, związki chloropochodne oraz leki rozpuszczone w wodzie. Dodatkowe zabezpieczenie stanowią tabletki do dezynfekcji wody. Jak używać filtra? Wystarczy zanurzyć go w wodzie i pić przez słomkę. Możesz podłączyć również butelkę z pozyskaną wodą i przefiltrować ją do naczynia. Pamiętaj o racjonowaniu wody. Priorytetem jest picie, potem higiena. Personalizacja. Help Bag Max to podstawa, ale warto go spersonalizować. Co dodać? Zapas wody w małych butelkach. Dodatkowa żywność z długim terminem przydatności. Leki przyjmowane na stałe. Kopie ważnych dokumentów. Dowód osobisty, paszport, prawo jazdy, polisy ubezpieczeniowe, dokumentacja medyczna. Gotówkę w drobnych nominałach. Ubranie termiczne odpowiednie do pory roku, które możesz umieścić w worku próżniowym dołączonym do zestawu.
Żywność. W module Cook and Food znajdziecie rację żywnościową Seven Oceans. To kompaktowe, wysokokaloryczne pożywienie o długim terminie przydatności. Jak racjonować żywność? Zasada jest prosta. Jedz małe porcje, ale częściej. Zacznij od produktów o krótszym terminie ważności. Uzupełnij kalorie wodą. Pamiętaj o elektrolitach. Racja w naszym zestawie zapewnia niezbędne kalorie i składniki odżywcze na 72 godziny dla jednej osoby. Ochrona przed deszczem i mrozem. Jak wykorzystać Help Bag Max podczas silnych opadów? Poncho przeciwdeszczowe z modułu Weather ochroni przed deszczem. Koc termiczny z modułu First Aid zatrzyma ciepło. Wielofunkcyjny komin służący jako czapka, szalik, kominiarka lub opaska. Wodoodporny worek może służyć jako dodatkowa ochrona elektroniki lub dokumentów. Worek próżniowy zabezpieczy Twoje ubrania przed wilgocią lub przemoknięciem. W przypadku mrozu, np. podczas oczekiwania na transport, dodatkowo przydadzą się ogrzewacze chemiczne do rąk i stóp. Nocleg. Bezpieczne miejsce do spania to priorytet. Nie szukamy schronienia w lesie. To mit. Najlepsze opcje to oficjalne punkty ewakuacyjne, budynki użyteczności publicznej, schrony i ukrycia. Z Help Bag Max masz moduł Sleep zawierający śpiwór, poduszkę dmuchaną i matę izolacyjną. W przypadku spania w bardzo niskiej temperaturze w module Weather znajdziesz dodatkowy śpiwór z folii termicznej. Pamiętaj, zawsze słuchaj poleceń służb i kieruj się do wyznaczonych punktów ewakuacji. Komunikacja. Komunikacja w kryzysie jest kluczowa. Help Bag Max zapewnia radio z modułu Electronics. Bądź na bieżąco i słuchaj komunikatów służb ratunkowych. Telefon z wytrzymałą baterią oraz adapterami kart SIM. Ważne! Ustal wcześniej z rodziną miejsce zbiórki i alternatywne sposoby kontaktu. Zapisz najważniejsze numery na kartce. Papier nie potrzebuje baterii. Oraz wpisz je do pamięci telefonu. Narzędzia. Help Bag Max zawiera praktyczne narzędzia. Saperka z modułu Tools. Czasem trzeba po sobie coś zakopać. Piła do drewna. Przetniesz nią na przykład drobne gałęzie na opał. Młotek ratunkowy z modułu Escape do rozbicia szyby w aucie w razie wypadku. Nóż z przecinakiem pasów bezpieczeństwa. Lampa alarmowa do oznaczenia miejsca wypadku. Linka paracord, rozwieś na niej pranie lub napraw obuwie. Pamiętaj, te narzędzia to nie tylko wygoda, ale czasem jedyna droga ratunku. Higiena. Higiena w sytuacji kryzysowej jest wyzwaniem, ale Help Bag Max pomaga. Kosmetyczka w module higienicznym zawiera podstawowe środki czystości, ręcznik szybko schnący, mydło, chusteczki suche i mokre oraz wazelinę, która chroni przed mrozem, zabezpiecza rany i podrażnienia skóry, a nawet pomaga rozpalić ogień.
Help Bag Max to kompleksowy system, który daje Ci narzędzia do przetrwania różnych sytuacji kryzysowych. Pamiętaj jednak, że najważniejszym elementem jest Twoja wiedza i spokój. Regularnie przeglądaj swój zestaw, zapoznaj się z każdym elementem i ćwicz ich użycie. Prawdziwe bezpieczeństwo to połączenie dobrego sprzętu i umiejętności jego wykorzystania.